Witam widzowie, bo mobilizacja to się właśnie też skończyła. Coś dostałem. No, widać, że jestem już przy 22 gestalcie. Ja nie wiem, jak to zrobić. A wezmę ścieżkę wojenną teraz. Będę walczył z tymi gałganami. 10 tysięcy? Wow. O, przyszli. To podziękujemy. Mam haszaszynów. Jest ogromna armia. Zobaczymy tę bitwę ogromną. To też uciekło od wroga. Tchórze. Tylko, że oni zginęli, mieli straty, ale ja za to miałem rannych. Ale pewno więcej niż oni mieli. Umarło. Umryło. Umryli. O. Mam dużo tego. Mi się to opłacało dołączyć do tego sojuszu. A, społeczności. Mam dużo punktów społeczności. Co by tu kupić? 15, 5000 punktów. Przy 24 godziny nie, bo ja mam chyba dzień. Jakiego ja mam? Tygodniowego. Ja mam tygodniowego. 5 dni jeszcze zostało VIPa. I muszę zdobyć, ale... O, mogę tak zrobić, ale...
Jak się aktywuje w Jupiter? A tak, trzeba kupić oczywiście 23 zł. Starczy zdrowie, starczy. Dwa dnia. Kampania sobie wejdę lepiej. Zlecenie dnia. Na moją nagrodę Nobla. Nagrodę Nobla to nie dostanę. Zebrać srebrne nie zbiorę. Wyszło dnia nie zbiorę. W tym odcinku. Zakończ przygodę Znaczy bazy technologii epoki drugiej. No dobrze, epoka druga. Ja już wiem. Ej, tu weźmiemy wszystko wymaksowane. A mam strzelców wyborowych teraz. Mojej Akademii Mikołaja Kopernika. Przyspieszenie. 3 godzin. O. 200 PKT. VIP. Oczywiście 30 tysięcy punktów. Co jeszcze? A, jak widzicie, nagrałem ten film bardzo późno. Nie wiem co rozmawiać, więc za mało rozmawiam jak zawsze. Też tak za mało rozmawiał. Co jestem? A tak, jestem mentorem. Można zobaczyć tutaj. A ja na moim uczniu. Jak tu idzie? Masz to. Proszę, masz. Chyba to dostał. Zobaczę, czy ja to dostałem. Ja chyba tego nie... Mam nadzieję, że tego nie dostałem. On to dostał.
Mogę w sumie nie 54? Co to ty drodzy ci haszaszyni? A, oczywiście zdobył gola. Mogę jednego sobie zrobić. Może odpisać? Nie można odpisać. Ile? Trzech. O. 1000? 5. Oni chcą dużo. Takie 200 to jest takie duże utrzymanie. Chyba największe. Mamelucy później będą. Ale to później. Druga jednostka frakcji. I to jest w szóstym. Ale ja potrzebuję poziom 15. Jedno wymaksowane toporników. Jeszcze wyborowych będzie. No, super, dostałam pomoc. Ten ulepszę i ten. Mam podwójną budowę. Jeszcze nie to. No to sobie toporników zrekrutuję. Toporników to są dobra jednostka, jedna z moich ulubionych topornicy. Już, o, rozpoczęła się kolejna mobilizacja. Na jakiegoś giercza to chętnie dołączę. A nie, na Marsu Cytadelę, więc dołączę do mobilizacji moje jednostki. Moje potężna armia. O, jakaś jeszcze przyszło. O, dołączam, ja mam dobrze. Ile 90 tysięcy jednostek. A ja mam 37 tysięcy jednostek. No, chociaż więcej niż Skorpion. Skorpion takie... <gasps> On sobie to... Co? Ile? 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 1000 haszaszynów. Ciekawe Tiger. Łuczników? W sumie. Dobra. Co oni tych samych łuczników? Prawda też samych łuczników. Ile on miał? O, już max. On ma na pewno więcej. Ona... Nie, nie muszę mówić chyba, na pewno. Kampania.
Sir, może. Dobrze. Słońce. To słońce czy kolumna jakaś? To wygląda jak jakaś kolumna. To jest oczywiście moja taktyka zabezpieczenia skrzydeł. To jest typowa kanadyjska taktyka. O! Zobaczcie. A to jeszcze tutaj. A nie. Ja cię, jak to było easy. Co dostałem? A nie, to słyszę. Rozumiem. Ja rozumiem. Ja to rozumiem. No rozumiem. A czemu mam cię nie rozumieć? A, mam kolejny poziom czempiona. Super. Już prawie 12 milionów. O, w końcu mogę moją A nie. Siłę najwyższych włóczników. Czy ich są więcej? A, dopiero teraz się oczywiście to musiałem pokazać. Ja mam już dobrą armię. A co tutaj dam jakieś fajne. Cool rzeczy, cool. To jeszcze nie mogę. To nie, to słabe. I słabe, to ja mam lepsze. A takiego łuka chciałbym mieć. Nie mogę. No to szkoda. I to jest lepsze. Biorę to. To jest diaksem, to jest też okej. Jak patrzę, ja mam wszystko rzadkie. Jak fajnie. Mam wszystko rzadkie i dwa fioletowe. Już wychodzę. Czy nie rzadkie? Jest to jest, zobaczę. Ekwipunek. To są jakie? Nie wiem, jakie to jest, gdzie to zobaczyć?
A to jest popularny, niezwykły, czyli mam jednego niezwykłego. Rzadki, epicki miałem dwa i rzadkie. Jak fajnie, mam legendarnego. Ja wezmę tego gracza. Pogadamy. Nagrywam wam film, ale mogę. A właściwie ile trwa? A, cześć! Cześć, widzowie!